Nowenna do świętego Gerarda Majelli o dobrą spowiedź. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień dziewiąty. Święty Gerardzie, wybrane dziecię nieba, któremu Najświętsza Panienka w dzieciństwie dzieciątko Jezus podała i którego w ostatniej godzinie świętego życia sama nawiedziła, wyproś nam, prosimy Cię, tak gorącą miłość do Najświętszej Panny, aby nam radością i pociechą na tym łez padole była i abyśmy kiedyś u tronu Bożego z Tobą jej miłosierdzie na wieki chwalić mogli. Amen, amen. Tak ufamy, niech się stanie. Amen. Litania. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Matko Boska nieustającej pomocy, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Święty Alfonsie, módl się za nami. Święty Gerardzie, nadzwyczajnymi łaskami Bożymi w dzieciństwie obdarzony, módl się za nami. Święty Gerardzie, sług wiernych najdoskonalszy wzorze, módl się za nami. Święty Gerardzie, rzemieślników przykładzie najjaśniejszy, módl się za nami. Święty Gerardzie, modlitwie i pracy równie gorliwie oddany, módl się za nami. Święty Gerardzie, w adoracji Przenajświętszego Sakramentu zamiłowany, módl się za nami. Święty Gerardzie, Zbawiciela ukrzyżowanego obrazie, módl się za nami. Święty Gerardzie, do niepokalanie poczętej Maryi nabożeństwem pałający, módl się za nami. Święty Gerardzie, niewinności i pokuty zwierciadło przecudne, módl się za nami. Święty Gerardzie, najzupełniejszego posłuszeństwa wzorze prawdziwy, módl się za nami. Święty Gerardzie, sromotne oszczerstwo najcierpliwiej w milczeniu znoszący, módl się za nami. Święty Gerardzie, przed Bogiem wielki dla Twej głębokiej pokory, módl się za nami. Święty Gerardzie, prawdziwie mądry dla Twej dziecięcej prostoty, módl się za nami. Święty Gerardzie, o tajemnicach wiary w sposób nadprzyrodzony oświecony, módl się za nami. Święty Gerardzie, przypodobaniem się woli Bożej jedynie zajęty, módl się za nami. Święty Gerardzie, około nawrócenia grzeszników niezmordowanie się krzątający, módl się za nami. Święty Gerardzie, w wątpliwościach co do powołania doradco najroztropniejszy, módl się za nami. Święty Gerardzie, w prowadzeniu dusz najświetlejszy, módl się za nami. Święty Gerardzie, ubogich i uciśnionych litościwie wspierający, módl się za nami. Święty Gerardzie, smutnych i chorych pocieszycielu najwierniejszy, módl się za nami. Święty Gerardzie, dziatek nieochrzczonych, opiekunie najcudowniejszy, módl się za nami. Święty Gerardzie, cudami nadzwyczajnymi od Boga wsławiony, módl się za nami. Święty Gerardzie, chwało i podporo zakonu redemptorystów, módl się za nami. Abyśmy zawsze szczerze się spowiadali, uproś to u Boga. Aby grzesznicy grzechów swych nie taili, uproś to u Boga. Abyśmy po dobrej spowiedzi zeszli z tego świata, uproś to u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Módl się za nami, święty Gerardzie, abyśmy się stali godnymi obietnic Pana Chrystusowych. Módlmy się. O Boże, który świętego Gerarda od młodości do siebie przyciągnąć i obrazowi Syna Twego ukrzyżowanego podobnym uczynić chciałeś, spraw prosimy, abyśmy Jego przykłady naśladując, w toż samo wyobrażenie przemienieni zostali przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Tu odmawiamy siedem razy Zdrowaś Mario. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Modlitwa do świętego Gerarda w nowennie o dobrą spowiedź. O wielki patronie dobrej spowiedzi, święty Gerardzie, Ty, który dodawałeś odwagi duszom bojaźnią i wstydem udręczonym, Ty, który wyjawiałeś grzechy biednym grzesznikom, tającym je przed kapłanem, Ty, który wlewałeś w ich serca skruchę i prawdziwe postanowienie poprawy, a w ich usta kładłeś prawdę, przybądź mi z pomocą. Pragnę dobrą spowiedź odprawić. Jeżeli jakiego grzechu śmiertelnego z własnej winy nie wyznałem, przedstaw mi go jasno oczom duszy mojej i dopomóż mi się z niego wyspowiadać. Wspomóż mnie, żebym swoje grzechy poznał. Uproś mi prawdziwą za nie skruchę oraz mocne postanowienie nie obrażania Boga nigdy więcej żadnym grzechem śmiertelnym. A gdy przyklęknę u konfesjonału, stój przy mnie i wspieraj, abym mimo bojaźni lub wstydu wszystkie grzechy wyznał. Święty Gerardzie, w ręce Twoje spowiedź swoją składam. Bądź i dla mnie tem, czem byłeś dla niejednej biednej duszy, aniołem od Boga zesłanym, aby mię od piekła uchronić. Amen. Tu znowu odmawiamy siedem razy Zdrowaś Maryjo.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.